Kontynuując serię o takiej zimowej magii, magii zimowego przesilenia, magii Jul, chciałam dzisiaj porozmawiać o fazach księżyca. Ale nie będziemy za bardzo zagłębiać się w jakąś astrologię. Będzie troszeczkę astronomii na sam początek, a potem krótki przewodnik po tym, jak najlepiej wykorzystać każdą z faz księżyca na pomoc nam w manifestacji, w rozwoju i spełnianiu się. Jeśli interesuje Was ten temat, albo jesteście ciekawi, jak się za niego zabiorę i jak go ugryzę, to zapraszam. Na początek taka informacja dla tych, którzy słuchają tego materiału na Spotify, to zapraszam na mój kanał na YouTube, żeby zobaczyć w wideo. Zamieszczę Wam taki krótki filmik ze strony NASA. Albo zapraszam Was po prostu na stronę NASA, link umieszczę gdzieś w opisie, gdzie możecie sobie zobaczyć dokładnie, w jakiej fazie księżyca jesteśmy obecnie, a również tam jest taka, taka opcja, żeby przesunąć taki paseczek i, i zobaczyć każdą z faz w konkretnym dniu w danym roku, a raczej teraz, bo to jakby obejmuje jeden, jeden cykl faz od nowiu po pełnię. Ale dla tych, którzy chcą zobaczyć pokrótce, jak to wygląda, to właśnie tutaj umieszczę taki cykl faz księżyca. Na początek dzisiaj dokładnie, kiedy ten materiał wychodzi, jest siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego i jesteśmy w fazie, kiedy księżyca ubywa, bo jesteśmy tuż po pełni, prawda? Zresztą, jeśli widzieliście pełnię, to wiecie, że była przepiękna, niesamowita. No i ta faza, w której obecnie jesteśmy, nazywana jest księżycem garbatym ubywającym. Chciałabym zacząć opisywanie tych wszystkich faz od nowiu, dlatego zacznijmy może od tak zwanego początku. Moglibyśmy również zacząć od pełni. No, możemy też zacząć od tego e, ubywającego garbu, ale jednak chciałabym, żebyście mieli taki pełny obraz, taki obraz tego cyklu właśnie całych tych, całych, e, wszystkich tych faz księżyca. Dlatego zaczynamy od nowiu.
Nów to bardzo interesująca astronomicznie faza, ponieważ księżyc wtedy jest całkowicie odwrócony od Ziemi, no i jest skierowany tą oświetloną stroną ku Słońcu, dlatego go nie widzimy, jest ona nazywana niewidoczną fazą Księżyca. Ale co ciekawe, Księżyc podczas tej fazy wschodzi i zachodzi ze Słońcem. Blask Słońca zasłania go, nie pozwala nam go zobaczyć, ale jest on na horyzoncie w tym samym czasie co Słońce. Jeśli chcecie wraz z cyklem, z tymi fazami Księżyca podążać za swoją manifestacją i marzeniami, to nów jest idealny na rozpoczęcie jakichś nowych intencji, nowych celi na ten właśnie nadchodzący cykl. Podczas medytacji i wizualizacji wyobrażajcie sobie nowe początki. Jasno, konkretnie precyzujcie ten swój cel i wyobrażajcie sobie to właśnie, jak manifestują się te marzenia. Nowy księżyc, ponieważ zaraz po nim zaczniemy powoli widzieć ten księżyc, jest takim właśnie symbolicznym początkiem, początkiem od zera, z tej ciemności zaczyna wyłaniać się światło, księżyc. I kolejną fazą zaraz po nowiu jest faza zwana sierpem przybywającym, rosnącym. I wtedy jeszcze astronomicznie księżyc jest wciąż głównie i większą swoją częścią zwrócony w stronę Słońca i jesteśmy w stanie zobaczyć tylko jego maleńką część i właśnie to jest ten sierp, taki ostry, klasyczny, można powiedzieć, księżyc, kształt księżyca, który często się rysuje, prawda, jako kształt. I ta faza księżyca jest świetna, aby właśnie jeszcze bardziej wzmocnić tą swoją energię tej manifestacji i ty, tych spełniania marzeń. Możecie wtedy skupić się na tej całej tak zwanej podróży, którą chcecie z tym postanowieniem, z tym celem odbyć. To jest świetna faza na właśnie rozpoczęcie jakichś nowych projektów, tak fizycznie. No bo kiedy podczas nowiu ustanawiamy te nowe cele i pragnienia, to właśnie kiedy ta, ta faza tego sierpu przybywającego się pojawia, najwyższy czas na działanie, na rozpoczęcie, na podjęcie tych pierwszych kroków w stronę swojego celu, swojego marzenia, swojej manifestacji. Można też podczas tej fazy zacząć zapisywać w jakimś dzienniku, w notatkach właśnie swoje cele i plan realizacji tych celów. Kolejną fazą jest pierwsza kwadra i wtedy widzimy połowę księżyca.
A tak naprawdę po prostu tylko ta połowa jest oświetlona i dlatego dla nas dobrze widoczna z Ziemi. Podczas tej fazy też księżyc jest już w jednej czwartej swojej drogi tego całego cyklu. I jeśli chodzi o tą pierwszą kwadrę, to jest to dobry moment energetycznie, żeby zastanowić się nad jakimiś przeszkodami czy rzeczami, które blokują nasz postęp, czy blokują nasze właśnie naszą realizację tych celów. Jest to dobry czas, żeby albo podjąć się jakichś praktyk oczyszczających, odblokowujących, aby może podjąć się takich rytuałów afirmacyjnych, żeby umocnić swoją wiarę w to, że dążąc do tego celu jesteśmy na właściwej ścieżce. Warto też więcej może medytować i skupić się na takiej wewnętrznej sile, uwierzyć jeszcze bardziej w siebie, ponieważ um, jeśli zdarzają się jakieś takie przeszkody na nasi-, naszej ścieżce, to podczas tej pierwszej kwadry warto właśnie skupić się na tym, jak możemy je przeskoczyć, jak możemy je pokonać, ale również na tym, jak dużo już osiągnęliśmy i co zrobimy, aby kontynuować te nasze manifestacje i to nasze dążenie do tego celu, aby się nie poddać. Następna faza to faza tuż przed pełnią, kiedy praktycznie cały księżyc jest widoczny, wydaje się jaśniejszy na tym niebie. I ta faza jest genialna do właśnie takiej refleksji i wdzięczności za to, jak ciężko pracujemy nad tym, aby spełniać nasze cele, aby się rozwijać. I mm, wtedy świetne są praktyki takie właśnie e, skupienia na tym, na tej wdzięczności, ale również na zachowaniu takiego balansu, ponieważ już ustawiliśmy cele, podjęliśmy pierwsze kroki, aby je spełnić. Znaleźliśmy rozwiązania lub ewentualne przeszkody, z którymi możemy się borykać. Teraz czas na to, aby zauważyć podczas tego garbatego, przybywającego księżyca, jak wiele już osiągnęliśmy i podziękować sobie za tą całą ciężką pracę w to włożoną. No i znajdujemy się teraz w fazie pełni, pełni księżyca. Jak wiemy, jak każdy wie, słyszał albo sam to odczuł, pełnia ma niesamowitą moc. Jest to taka faza kumulacji. Kumulacji oczywiście energii, ale również światła. Teraz w pełni możemy, podczas pełni możemy w pełni podziwiać księżyc, jego tak zwaną dzienną, słoneczną stronę. No i to jest czas właśnie również takiej kumulacji energii i intencji. I warto również podczas pełni skupić się na odpuszczeniu i pozostawieniu za sobą w kolejnych fazach, ale również podczas niej rzeczy, które już nam nie służą. Można na przykład zapisać na kartce rzeczy, których chcemy się pozbyć i podczas pełni spalić te zapiski lub je zakopać. I w taki sposób, w taki symbolicznym gestem wypuszczamy właśnie to, co nam już dłużej nie służy. Mogą to być jakieś na przykład mm, negatywne myśli, które miewamy, jakieś niezdrowe nawyki, których chcemy się pozbyć, jakieś rzeczy, których się boimy, albo cokolwiek, co nas powstrzymuje przed rozwojem, przed, przed spełnieniem, przed tym, czego pragniemy i co według nas nie pozwala nam wkroczyć na ten tak zwany wyższy poziom, na spotkać się ze swoim wyższym ja, ze swoją lepszą wersją. No i w fazach, w której właśnie obecnie jesteśmy, czyli garbaty ubywający. Teraz ten księżyc zaczyna się po prostu przesuwać, a właściwie to orbita księżyca przesuwa po prostu tę jasną, dzienną stronę księżyca, który znika z naszej ziemskiej perspektywy i księżyc coraz później wstaje i zachodzi. No i w tej fazie właśnie tego garbatego, ubywającego księżyca warto spędzać czas w naturze, uziemiać się i absorbować tą jeszcze pozostającą, rozbłyskującą, roz, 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 brzmiewającą energią księżycową, która właśnie podczas tych poprzednich faz odnowiu zbierała się i narastała. Warto teraz pomyśleć nad tym, czego się nauczyliśmy, co osiągnęliśmy i wyciągnąć wnioski na kolejne kroki, kolejne cykle, gdzieś już zacząć nie tylko za to dziękować, ale planować co dalej, ponieważ już ten rozwój nastąpił. Warto też ponownie wyczyś-, wykonać jakieś oczyszczające rytuały, jakieś takie, mm, takie, które pomogą nam pozbyć się jeszcze ewentualnie jakichś blokujących energii.
I kolejna faza to ostatnia kwadra księżyca. Wtedy znowu księżyc wygląda troszkę tak, jakby był połówką, tak? Widzimy znowu połówkę, tylko widzimy ją z drugiej strony, tę połowę, z której księżyc oświetlony jest przez słońce. I ta ostatnia kwadra księżyca, znana również jako trzecia kwadra, wschodzi około północy i zachodzi około południa. I jest to energetycznie świetne miejsce na to, aby już teraz całkowicie pozbyć się i wypuścić jakichkolwiek negatywnych energii albo jakichś pretensji do innych, do siebie. W tej fazie chodzi o takie zajrzenie w głąb siebie i pracę przez um, tak zwaną, takie, tak zwane prace ze swoim cieniem, czyli z tymi rzeczami, które w nas właśnie się sobie nie podobają, czyli tak jak w poprzedniej fazie gdzieś tam y, oczyszczaliśmy właśnie y, te y, energie, które się nagromadziły, to w tej fazie już oczyszczamy tylko to, co jest w nas, to, co wewnątrz, nic z zewnątrz. Nie skupiamy się na tym, co na zewnątrz, skupiamy się na pracy całkowicie wewnętrznej. Warto pobyć wtedy w ciszy i zastanowić się właśnie tak głęboko nad sobą, aby przygotować się przed ostatnią fazą. I ostatnią fazą jest sierp ubywający. Czyli wtedy znowu księżyc praktycznie całkowicie tą jasną stroną zwrócony jest w stronę słońca i my znowu widzimy ten taki maleńki jego fragment, tylko teraz jakby z drugiej strony. I ten czas energetycznie jest świetny na takim odnowieniu się, odrodzeniu. Pamiętajcie, od nowiu zaczęliśmy, zaplanowaliśmy, pracowaliśmy ciężko, zajrzeliśmy w głąb siebie, oczyściliśmy się z wszystkiego, co mogło pozostać i teraz czas na już takie całkowite odnowienie się, takie zadbanie o siebie. Warto zwracać też podczas tej fazy uwagę na swoje sny i jakieś takie wiadomości swojej podświadomości.
I teraz już dziękujemy za wszystko, co było przed tą fazę i dbając o siebie, robimy sobie, tak w cudzysłowie, miejsce na nowe intencje, gdzie podczas tego właśnie nowiu, który zaraz znowu się pojawi, będziemy gotowi, aby ruszyć do przodu, ruszyć dalej z nowymi celami albo z jeszcze mocniejszą, jeszcze lepszą manifestacją. Dobrym ćwiczeniem jest również właśnie prowadzenie jakichś notatek, jakiegoś dziennika albo jakieś takie kreatywne działania, czy ktoś lubi malować, lubi pisać wiersze, albo no nie wiem, lubi nawet układać po prostu coś, albo czasem sprzątanie też może być kreatywne, cokolwiek gdzieś tam wyzwala w, w was tą kreatywną energię. Teraz jest też dobry czas na to, bo to też tak oczyści właśnie wasz umysł i przygotuje was na ustawianie nowych intencji i nowych celów z kolejnym nowiem. Właśnie nów, nowe, sama nazwa wskazuje. I wtedy zaczynamy nowy cykl z nowiem i ustawiamy świeże, nowe intencje. No i a, możecie również wykorzystać księżyc do oczyszczania i do ładowania jakichś swoich magicznych rzeczy. Nie tylko siebie, ale również jakichś na przykład kryształów, kart albo świec, o których niedawno mówiliśmy, jakichś osobistych swoich artefaktów, nawet biżuterii, cokolwiek, co dodaje wam mocy, jest dla was magiczne, to to właśnie można przez moc księżyca, przez światło księżyca i przez jego energię oczyścić i wzmocnić. No i szczególnie świetnie e, można czyścić podczas pełni księżyca. To już wiele razy wspominałam podczas innych materiałów o oczyszczaniu i tak dalej. Ale również e, można na przykład stworzyć tak zwaną wodę księżycową, czyli umieścić e, w jakimś zbiorniku wodę, tam gdzie pada właśnie światło z pełni księżyca i wtedy ta woda, jak wiemy już <laughs> również z innych materiałów, woda jest wspaniałym pochłaniaczem i przekaźnikiem energii i takim, um, ona potrafi kopiować energię rzeczy, prawda? Dlatego ta woda pochłania tą energię księżyca i później w innych fazach, podczas swoich rytuałów, podczas ustawiania intencji, czy podczas oczyszczania właśnie swojego umysłu, czy tej takiego leczenia się, oczyszczania się z tego takiego dbania o siebie, możecie użyć tej wody właśnie jako takiego magicznego narzędzia, żeby wzmocnić jeszcze albo swoje intencje, albo właśnie ten czas oczyszczania. Możecie też używać jej podczas medytacji, jakkolwiek czujecie, że jest ona Wam potrzebna, czy jak ona może Wam się posłużyć. Kochani, zrobił się ten materiał bardzo długi, <laughs> chociaż e, starałam się bardzo kompaktowo o tych fazach księżyca powiedzieć. Jeszcze na koniec tutaj właśnie pokażę ten taki krótki filmik, jak na tej stronie NASA pięknie przedstawione są te poszczególne fazy księżyca. A Was również zapraszam tam na tę stronę, jak chcecie od takiej typowo naukowej, astrologicznej mm, strony, astronomicznej, <laughs> przepraszam, strony sobie o tych fazach i o księżycu i o wszechświecie poczytać. A jeśli chodzi o magię, to wiadomo, znajdziecie jej tutaj w bród. Zapraszam do księżycowej magii, ustawiania intencji. A teraz życzę Wam, jak zwykle, pięknego dnia.